Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam się w sklepie trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Avatar nadal w sklepie, Futurama to samo, zestawy LEGO nadal w sklepie, bagienna bojowniczka za osiemset, dżunglowa zwiadowczyni za osiemset, zestaw od ludzi i Dal za tysiąc pięćset, Safari za tysiąc dwieście, Cepostrza za pięćset, zestaw P J za dwa tysiące, mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje tysiąc pięćset, P J za tysiąc dwieście, taśmobij za osiemset, sonor za tysiąc pięćset, echowy rozpraszacz za tysiąc dwieście, samuraj nadal w sklepie, centio to samo, dopalacz xenosplash nadal w sklepie, Koła Lustrum X dziesięć to samo, chakram nadal w sklepie, Billie Eilish to samo, itemy Billie Eilish nadal w sklepie, morskie dno to samo, neonuta nadal w sklepie, wieczna gitara to samo, stójka nadal w sklepie, niskie tony to samo, ścieżki jamowe nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj Dragon Balla, My Hero Academy i mister Beasta. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.